Dotknięta, posunięta to bardzo ważna zasada na turniejach szachowych, a w tej partii Nakamura próbował tę zasadę złamać w końcówce. Więc zobaczmy, co się tutaj wydarzyło. Poszedł dosyć zadymiarski wariant, w którym to biały olewa swojego centralnego piona, ale za to dostaje naprawdę fajną inicjatywę. Oczywiście ten skoczek na D pięć jest nietykalny w tym momencie, no bo po prostu widełki. W związku z tym Aronian ewakuował swojego hetmana. W partii skoczek F sześć, skoczek H cztery, roszadka, skoczek C trzy, więc też skoczek będzie się chciał wpakować na F pięć, ale kluczowa jest ta kontrola nad polem D pięć, ponieważ przez to pion z D siedem jest słaby. Gdyby Nakamura przestawił pionka na D cztery, no to byłaby inna dyskusja, a tak zawsze tego delikwenta można atakować. W partii G sześć, no to goniec tutaj jeszcze wkroczył do akcji, wieża B osiem, goniec zaatakował wieżę, wieża C osiem. Tak jak widzicie, tutaj ta presja za poświęconego pionka jest taka bardzo długoterminowa, po prostu biały jest wyżej ustawiony i dociska, dociska, dociska. I tutaj fajna ofiara skoczka, nie można tego skoczka bić, no bo wiadomo, partia od razu kończy się matem, więc w partii nastąpiła wymiana gońców, jeszcze po drodze wtrącenie na E siedem i teraz przejście do końcówki. Biały nie ma nic przeciwko, to jest dosyć rzadko spotykane, ale tutaj realnie nawet końcówka z tym pionem straty będzie ok dla białego, ponieważ najprawdopodobniej biały w ten czy inny sposób zdobędzie pionka z D siedem, no bo w końcówce zawsze będzie w stanie pogonić skoczka z F sześć, jakoś zdwoić się po linii D, no i ten pion z D siedem nie ma szans przetrwać. W partii D pięć goniec G pięć z atakiem właśnie na tego skoczka i tutaj Nakamura powinien wybić na F cztery, to jest takie najlepsze podejście, tak poszło w partii. Powinien wybić na F cztery i po prostu grać na równym materiale. No i tutaj końcówka jest po prostu ok dla czarnego. Nawet są jakieś perspektywy na wygrywanie, bo jest trzy na dwa na hetmańskim, więc jest opcja wytworzenia wolnego, oddalonego pionka. Ale w partii mamy skoczek E cztery, wybicie na D pięć i rzeczywiście mm, Nakamura zakładał, że ta końcówka będzie jeszcze lepsza, ale zdaje się, że nie docenił siły tego gońca z G pięć, bo zauważcie, że teraz wieża Aroniana wjechała na siódmą linię, więc jest tutaj całkowita dominacja w tym momencie, a jeszcze ten goniec kontroluje pola E siedem i D osiem, więc wieże czarnego nie są w stanie walczyć z tą potężną wieżą białego. W partii H sześć, a to goniec jeszcze wjechał do obozu Nakamury. Skoczek C cztery, wieża wkracza do akcji, cyk, wieża D pięć, wieża C sześć, wieża A siedem, obie wieże wjechały na siódemkę, więc kompletna dominacja białych figur.
I tutaj w partii H cztery Nakamura biedny stoi w miejscu, grzecznie się broni, goniec D osiem w partii dalej stoi w miejscu. Tak jak widzicie, Aronian trochę tutaj próbuje wyczekać przeciwnika. I tutaj był bardzo trudny moment, muszę przyznać, ponieważ rzeczywiście biały jest w stanie wygrywać w tej pozycji. Natomiast manewry są tutaj naprawdę bardzo głębokie, bo trzeba zablokować te piony czarnego na tym skrzydle. Czarny nie da rady skubnąć pionka z A cztery, no bo wtedy bicie na C pięć, bicie na B dwa i ta wieżówka jest po prostu wygrana, ponieważ wieże białego totalnie dominują. Ta wieża czarnego po wsze czasy musi stać na F osiem pasywnie, no i leci przy wsparciu tych potężnych wież pionek do pola przemiany, a jeszcze mało tego, jak wieże wjadą na siódemkę, to tego typu groźby się pojawiają, że ten pion dojedzie aż do E sześć i wtedy po siódmej linii nawet jakieś matowanko. Jeżeli natomiast Nakamura dalej tutaj będzie stał w miejscu, to jest ruch H pięć, takie fajne bardzo poświęcenie, no bo tutaj te piony ruszą dalej i pozycja czarnego się po prostu rozjeżdża w długim terminie, ale nieproste manewry. Więc w partii wieża C siedem, skoczek A trzy, goniec D osiem, tak jak widzicie czai się biały na piona, skoczek C cztery, goniec się wrócił, skoczek A trzy, wieża B siedem, skoczek C cztery, król teraz podszedł do akcji, więc biały się tutaj rozkoszuje tym, że ma totalną dominację w pozycji, no i może posprawdzać oponenta to z jednej, to z drugiej. No ale Nakamura naprawdę bardzo dobrze się tutaj broni. Nastąpiło skoczek D dwa szach, żeby tego króla przeganiać, no bo inaczej to za chwilę rzeczywiście tak czy siak te piony ruszą, więc skoczek D dwa. No i przeszli tutaj panowie do takiej wieżówki, która jest ogólnie rzecz ujmując ok, ale dla czarnego, ale trzeba tutaj grać naprawdę bardzo precyzyjnie, bo biała wieża przejęła jedyną otwartą linię w pozycji, więc jest aktywna wieża kontra pasywna wieża, więc biały ma znacznie lepiej. W partii król G siedem, E cztery, biały jedzie tutaj dalej, wieża B osiem, wieża D siedem, tutaj groziło E sześć, to jest klasyczny motyw na związaniu, więc Nakamura król F osiem, F pięć w partii wybicie król F cztery i teraz nastąpiło posunięcie B pięć. Więc tak jak widzicie, naprawdę świetna aktywizacja Nakamury. Mierną ma pozycję, ale teraz jak otworzy linię B, no to ta jego wieża się aktywizuje i to już jest inna dyskusja. Więc w partii mamy wybicie, wieża tutaj odbiła na B siedem, król zbił na F pięć i teraz nastąpił fatalny moment, ale to jeszcze nie jest ten tytułowy moment. Fatalny moment A trzy. Należało koniecznie zagrać wieża B sześć. Ekstremalnie istotne jest to, żeby nie wpuścić białego króla na F sześć. Ponieważ tak jak poszło w partii, no to ten król może wejść na F sześć Gro-, groźby są oczywiste, tak? I mat, i bicie pionka, więc szach, ale teraz pionkówka jest po prostu przegrana, bo biały skubnie jeszcze tego pionka, no i zasuwa do pola przemiany, a król zasuwa po te pionki. Ale tutaj Aronian nie znalazł, zagrał F cztery, Nakamura wieża B cztery jest zainteresowany tym pionkiem, no i się panowie powymieniali pionkami ze skrzydła hetmańskiego. To jest standard, jeden i drugi pionek leci do pola przemiany, no i obie strony muszą po prostu powybijać i ta wieżówka jest remisowa, cały czas bez pionka, ale dobrze się tutaj mister Nakamura broni. Wieża A cztery jest atak na pionka, więc król do przodu nigdy nie pójdzie i ta wieża sobie tutaj chilluje, stoi. Oczywiście Aronian testuje przeciwnika, testuje, jest to siedemdziesiąte czwarte posunięcie. I teraz, tak jak widzicie, jest tutaj nagranie z turnieju i muszę trochę wyjaśnić zasady, no bo możecie, nie wszyscy kojarzą zapewne. Zasada jest taka, że jeżeli dotkniesz jakąś figurę, to musisz się nią ruszyć. Jeżeli zdarzy się tak, że chcesz wykonać jaki ruch i, jakiś ruch i się zorientujesz, że nie masz żadnego legalnego ruchu tą figurą, no to wtedy jest ci odpuszczone. Ale jeżeli dotkniesz figurę i możesz się nią ruszyć, no to musisz się nią ruszyć. No i teraz spytacie zapewne, dobra, dobra, a co jak chcę poprawić? Co jeżeli krzywo stoi? No to wtedy jest zasada, że musisz powiedzieć poprawiam i wtedy możesz poprawić tę figurę, żeby nie było niejasności, czy chcesz poprawiać, czy też złapałeś, no bo chciałeś wykonać posunięcie. No i teraz patrzcie, co tutaj robi pan Nakamura grający czarnymi. Łapie, yy, łapie tego króla, cyk, i się teraz zorientował, że coś jest nie tak. Nie, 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 ja tylko poprawiam, o co, o co ci chodzi. No ale tak jak widzicie, Aronian się tutaj stiltował od razu. Po, poszedł, poszedł do sędziego, no byku, dotknąłeś, no to musisz się ruszyć. No i teraz sędzia oczywiście potwierdził. No i zobaczcie, co się wydarzyło dalej w partii. Mianowicie okazuje się, że wszystkie ruchy królem przegrywają. Gdyby tutaj dotknął wieżę, no to na luzie. Wieża E dwa e, remisuje, wieża A cztery remisuje, wieża A sześć też remisuje, e, więc kluczowe, żeby się obronić przed tym E sześć, bo to może być momentami problematyczne. E, Natomiast Nakamura złapał króla, próbował dawać, że <laughs> wcale tylko poprawiał, no ale wszystko na kamerach, dowody były, no więc musiał tutaj królem ruch wykonać. I w partii nastąpiło posunięcie król F osiem.
Jeżeli chodzi o król H siedem, król H osiem, no to sprawa jest jasna, tak? Traci tego pionka, no i jest po zawodach. Natomiast jeżeli chodzi o król G osiem, no to tutaj król wjeżdża na F sześć i prawdopodobnie właśnie jak Nakamura złapał tego króla, to się zorientował, że wieża A sześć nie broni, no bo jak król się cofnie, to jest elegancko, no ale może być wieża D sześć. No i okazuje się, że pionkówka no to jest w oczywisty sposób przegrana. No a jeżeli wieża odejdzie, to teraz wchodzi szach i F pięć. I po prostu biały zdobywa tego pionka i zasuwa pionem z linii E do pola przemiany i to już jest wygrana. Jeżeli natomiast nastąpiłoby wieża A cztery, no to ruch E sześć wygląda bardzo groźnie, prawda? Bo jest to związanie, ale można szachować. Król się nie ma gdzie schować, jedynie może pójść na G cztery i teraz król F sześć remisuje. Dlaczego? Jeżeli nastąpi bicie, wieża A osiem i biały nie ma jak robić progresu, no bo wieża musi cały czas tutaj bronić i jest remis. Jeżeli E siedem, wieża E trzy. Pionek jest zdobywany, będzie, będzie oczywiście remisik zawsze. No biały nie ma, nie ma co zrobić. Jeżeli natomiast wieża zbije na F siedem, no to teraz król bije na E sześć i uwierzcie lub nie, ale ta wieżówka jest remisowa. Pion bandowy i pion na linii F na króla i wieżę to jest remis, pod warunkiem, że król czarnego nie jest odcięty na ósmej linii. Czyli jeżeli król jest na ósmej linii i wieża go odcina, to wtedy jest wygrana. I ja znam tę wieżówkę, więc zawodnicy tego kalibru to znają ją tysiąc razy lepiej na sto procent, więc no Nakamura coś takiego z całą pewnością by ustał, by zremisował. No ale że ruszył, że dotknął króla, no to wykonał posunięcie król F osiem. No nie było dobrego ruchu królem. No przez to, że złapał tego króla, przegrywa partię. No i teraz weszło właśnie król F sześć, wieża A sześć szach, wieża D sześć, wieża A osiem, H pięć. No i teraz czarny jest po prostu w potrzasku. Trzeba oczywiście ciągle wieżą bronić ósmej linii, żeby mata nie dostać, więc w partii król G osiem. No i tutaj pion idzie dalej, wieża B osiem, wieża już się teraz zaktywizowała, nastąpił szach, no ale król E siedem. Wieża oczywiście czarnego tutaj jeszcze próbuje coś wykombinować, ale finalnie dochodzimy do takiej pozycji. No i to jest koniec pieśni, pionkówka znowu jest przegrana. Jeżeli czarny broni tego pionka, no to teraz wygrywa posunięcie E sześć. Nie da się, nie da się w tym momencie pionka już z- zatrzymać. Więc tak jak widzicie, no te zasady szachowe Niestety w dużej mierze opierają się na takim eleganckim zachowaniu. Opierają się na tym, że obaj zawodnicy zachowują się fair, no bo jeżeli ja gram na jakiś, jakimś turnieju i przeciwnik złapie figurę, no dobra, i później udaje, że nie dotknął, no to co, zawołam sędziego, sędzia się spyta tego zawodnika, dotknąłeś, ten powie, że nie. No i wtedy jest słowo przeciwko słowu, no i niestety klops, no, no nie da się, nie da się udowodnić, tak? No i tyle. Natomiast na tych topowych turniejach, no to jest to po prostu e, nagrywane, e, no i wtedy no to już nie ma zmiłuj. Ale tak jak widzicie, w pierwszym odruchu jeszcze e, Nakamura <laughs> próbował udawać, że, że tylko poprawiał. E, także muszę wam powiedzieć, że tego typu akcje sprawiają, że mam mieszane odczucia co do Nakamury. Bo z jednej strony fajny gość, fajne streamy prowadzi, no fest bestia w szachy, ale też dużo zdarz- zdarzało mu się te, tego typu sytuacji. E, także no, mieszane, mieszane uczucia mam e, co do tego. No, ciekaw jestem, jakby to było, gdyby y, na przykład ktoś tylko ukradkiem nagrywał, a Nakamura by nie wiedział, y, że, że, że jest nagrywany, co wtedy by zrobił. No dobrze, także cóż, mam nadzieję, że ciekawostka wam się podobała. Pamiętajcie, ręce najlepiej trzymać pod siedzeniem i dopiero kiedy chcesz wykonać posunięcie, to w, do, dopiero wtedy, kiedy dobrze przemyślałeś to posunięcie i już chcesz wykonać, to wtedy sięgasz po figurę, bo dotknięta, posunięta i też druga zasada, postawiona stoi. Jak już puścisz tę figurę, no to już nie jesteś, nie możesz zmienić swojej decyzji, więc są różne tego typu reguły, ale też nie przejmujcie się. Pójdziecie na jakiś swój pierwszy turniej, z całą pewnością nie będzie to turniej kandydatów o jakieś kilkadziesiąt tysięcy euro i miejsce, yy, miejsce w meczu o Mistrzostwo Świata, więc nawet jeżeli zdarzy wam się pomylić jakieś reguły i tak dalej, no to trudno, na drugi raz będziecie pamiętali, ale staraj, ale oczywiście pamiętajcie, żeby grać fair. Jeżeli złapałeś figurę, chciałeś wykonać ruch, no to nawet jeżeli się zorientowałeś, że ten ruch przegrywa, no to elegancko wypada rzeczywiście się przyznać do błędu. No dobrze, drodzy widzowie, więc dzięki za dzisiaj. Zostawcie komentarz czerwie czerwika, jeżeli dotrwaliście do końca i pa pa!